Hej, z tej strony Frat101, a to jest drugi odcinek z serii Ciekawostki o Minecraft. Zaczynajmy od pierwszej ciekawostki. Jeśli rzucimy na drewnianą półpłytkę byle jaką rzecz, otworzą się drzwi. Patrzcie jeszcze raz. Taka wyrzucę strzałę. Okej. Następną rzeczą polega na to tym, żeby strzelić w półpłytkę. Drzwi również się otworzą. Tak. Pozbieram. I teraz druga, jak to powiedzieć, druga ciekawostka. Czy wiesz, że Blaze Rodem można przepalać mięso? Jednym, nawet 64. Czy wiesz, że Blaze'a można rozwalić wyłącznie można rozwalić śnieżkami? A, czekajcie, jeszcze jedno. Jak widzicie, rozwaliłem go. Czy wiesz, żeby stworzyć magma krem, nie trzeba wyłącznie zabijać magma stworków, magma slime'ów? Można zrobić to w taki sposób. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję. Pa, pa.